To nigdy nie jest łatwe zadanie. Wybierz tylko jedną książkę, którą możesz polecić innym liderom. To właśnie One Book, krótki format od Voice House. Liderzy, przedsiębiorcy, pasjonaci. Co to za książka? Skąd się u ciebie wzięła? Co zmieniła w twoim zawodowym albo prywatnym życiu? Kamil Migacz, Comarch.
Jest to pozycja taka nieoczywista z punktu widzenia I T. Taka książka, która trochę wpłynęła na mnie, to jest Faraon Bolesława Prusa. Zawsze mnie trochę przerażała, że tak powiem, <laughs> wielkość tej książki, no bo jednak była dość gruba. I też dość późno sięgnąłem po nią, ale jak już się wczytałem, to no jest to mega powieść uniwersalna. Żeby przeprowadzić pewną, załóżmy na przykład jakąś tam transformację w firmie, tak samo jak ten faraon Ramzes, który zszedł do Egiptu, tak? On chciał się dowiedzieć, dlaczego Egipt ma takie, a nie inne problemy, dlaczego zadłuża się, dlaczego nie jest potęgą gospodarczą, a powinien być. Też trzeba zejść na ten niższy poziom, żeby taką transformację, powiedzmy nawet technologiczną, czy w biznesie generalnie transformację przeprowadzić. Musisz zejść na te poziomy niższe, żeby zrozumieć problemy. No i jak tam zejdziesz na poziom szeregowego pracownika, możesz napotkać na kastę kapłanów, tak? Czyli taką, która jest od zawsze, ma pewną wiedzę i jest troszkę, że tak powiem, ciężko zmienić jej tok myślenia. Mogą to być zespoły, które utrzymują jakieś aplikacje legacy, które wiedzą, że no ciężko jest coś zmienić i nie chcemy tego zmieniać po pierwsze, tak? No bo jak coś działa, coś jest okej, może nie działa super wydajnie, ale działa, to nie ruszajmy tego. A to nie zawsze tak jest. Czasem trzeba po prostu podjąć pewne ryzyko, żeby tą transformację przeprowadzić w sposób poprawny. Bardziej właśnie skupiłbym się na tym, że żeby przeprowadzić tą transformację, to ty musisz zejść właśnie i porozmawiać z tym szeregowym pracownikiem, musisz wiedzieć o tym, musisz poznać te problemy, tak? Czyli musisz dowiedzieć się, jakie problemy są i jak rozwiązywać je, jaka jest skala tych problemów i wtedy zacząć działać. No i coś, co na pewno jeszcze jest warte tutaj podkreślenia, coś, co się nie udało Ramzesowi, tak? Bo ta kasta kapłanów jednak go pokonała. Taki trochę spoiler dla tych, co nie czytali. To tutaj, jeżeli masz wsparcie zarządu odpowiednie, to jesteś w stanie odpowiednią oczywiście transformację przeprowadzić.